Witajcie. Dzisiaj sobie zrobimy taki przepis na słodkości, czyli będziemy robić wianuszki lub gniazdka, ewentualnie pączki hiszpańskie, bo to różnie się ten tutaj te moje słodkości nazywają. No i co tutaj do naszych słodkości będzie nam potrzebne, czyli tłuszcz do smażenia, tutaj będę używał smalcu pół kilograma lub ewentualnie, jeżeli nie chcecie użyć smalcu, dodajcie litr oleju, weźcie, użyjcie. Następnie będzie nam potrzebne półtorej szklanki mąki pszennej, jedna szklanka wody, jedna taka, można powiedzieć, połowa łyżeczki soli, taka większa szczypta, pół kostki masła, cztery jajka. E, tutaj mam ocet spirytusowy dziesięcioprocentowy, którego będzie nam potrzebna jedna łyżka. No i już do oblania będziemy przygotowywać z cukru pudru, jak tutaj widzicie, taką polewę, tak? No i będzie jeszcze nam potrzebny papier do pieczenia. No ja tutaj mam taką strzykawkę czy szprycę, którą będę używał później do formowania moich wianuszków z taką właśnie końcówką gwiazdkową. Na pewno najlepszy będzie tutaj rękaw cukierniczy, do którego na pewno więcej Wam tutaj wejdzie tego ciasta. Ja będę musiał tutaj to rozłożyć na partię. E, także tak, najpierw bierzemy sobie garnek, wlewamy wodę, dodajemy masło, no i tą całą sól. I teraz musimy to wszystko zagotować do momentu, aż nasze masło się tutaj nam roztopi. Właściwie musi się woda nam zagotować. A jak już się nam gotuje woda z tym naszym masłem, a jeszcze masło się nie roztopiło, trochę zredukujemy ten nasz gaz, żeby już się tak mniej intensywnie gotowało. Dodajemy całą mąkę i taką rózgą, jak widzicie, tutaj trzeba to wszystko energicznie wymieszać, żeby nasza mąka się tutaj nam dokładnie wymieszała. Niestety ciasto jest takie dość klejące, no ale tak chwilkę przemieszajmy tą rózgą, następnie tutaj wyciągnę z tej rózgi to całe ciasto. No i teraz resztę dokończę po prostu łyżką. Dokładnie jeszcze to przemieszam, wymieszam. No i takie ciasto musimy odstawić do wystygnięcia. To może być różny czas, pół godziny, godzina, dwie godziny, ale ciasto musi być chłodne, dlatego że będziemy później, tak jak widzicie, teraz już za chwilkę, dla Was to później, dla mnie to już chwilka, będziemy wmiksowywać jajka. Teraz z papieru do pieczenia robimy sobie takie kwadraciki. Ja tutaj zrobiłem sobie kwadraciki wielkości około tak dziesięć na dziesięć centymetrów.
I takie sobie musicie tutaj wyciąć z tego papieru. No a teraz mikser i będę tutaj wmiksowywał do tego mojego ciasta ostudzonego moje jajka. Pamiętajcie, że jajka najlepiej wbić sobie na jakiś talerzyk albo do jakiegoś, do jakiejś szklanki, tak, żeby sprawdzić, czy każde nasze jajko jest świeże, żebyśmy tutaj sobie nie popsuli w międzyczasie ciasta i nie będziemy musieli robić tego od nowa. Mam nadzieję, że każdy zna ten sposób, także. No i teraz po kolei, po jednym jajku tutaj musimy sobie to wmiksowywać. Jeżeli stwierdzicie, że już później po wmiksowaniu wasze ciasto jest jeszcze za gęste bardzo, to możecie jeszcze jedno jajko dodać. W sumie będzie pięć jajek, a jeżeli nie, no to te cztery Wam wystarczą. To ciasto i tak będzie dość gęste, <clears throat> także też uważajcie, żebyście tutaj tego miksera swojego nie spalili, bo trzeba to robić tak dość z rozwa-, z rozwagą. No i powolutku, tak. Ciasto jest takie dosyć klejące i gęste, ale takie właśnie ma być. No i teraz te wszystkie jajka, jak widzicie, wmiksowuję i za chwilkę już Wam pokażę efekt finalny, jak tutaj moje ciasto wyszło mi. Także jest taka dosyć gęsta ta masa. Także już kończymy. Jak widzicie, tutaj masa już jest gotowa. Teraz jeszcze dodam łyżkę octu. Możecie to zrobić jeszcze w trakcie, jak już tam jeszcze będziecie, powiedzmy pod koniec wmiksowywania tych jajek, możecie też dodać ten ocet. Ja tutaj dodam właśnie na samym końcu już. No i tak jak widzieliście, jedną łyżkę octu dodałem. Możecie zamiast octu dodać spirytus lub wódkę. To pomoże tutaj naszym, naszemu ciastu, żeby nie wpijało aż tyle oleju, czy tam tego tłuszczu, na którym będziemy to smażyć. No i teraz ja tutaj łyżeczką do tej mojej strzykawki muszę włożyć to ciasto. Ciasto już mam nabite i teraz można powiedzieć, robimy takie kółko, ale to kółko powtarzamy jakby dwukrotnie, tak? Czyli jakby pierwsza warstwa i druga warstwa. No i tak na każdym papierku, tym papierze, tym kwadracie musimy robić takie wianuszki, czy tam gniazdka, aż do wyczerpania całego ciasta. Jeżeli macie rękaw piekarniczy, czy tam cukierniczy właściwie, to Wam to szybciej o wiele pójdzie. Z resztki ciasta tutaj też wkładamy tutaj sobie na ten papierek, czy tam jeszcze z tej strzykawki wycisnę. To będzie takie nam ciasto potrzebne, takie testowe do sprawdzenia, czy nasz tłuszcz już jest dobrze rozgrzany.
Ja to tak robię, powiedzmy na oko, ten tłuszcz sprawdzam. I tak tutaj, jak widzicie, wyszło mi tych wianuszków siedemnaście, czyli takich papierków musicie mieć około dwudziestu. No i teraz pierwszą, pierwszy kawałek ciasta wrzuciłem, ale niestety jeszcze ten olej nie jest rozgrzany. Tutaj sobie przygotuję właśnie talerz z ręcznikiem papierowym. No i coś jeszcze do wyciągania, takie siteczko do wyciągania właśnie tych moich wianuszków. No, druga partia tego ciasta już wyszła lepiej. Lepiej tutaj już jest ten tłuszcz nagrzany. No ale jeszcze chwilkę tutaj trzeba dać temu tłuszczu, żeby się tutaj jeszcze dokładnie nam rozgrzał. Ale ten, można powiedzieć, drugi kawałek już na pewno o wiele lepiej wyszedł i o wiele szybciej się nam tutaj usmażył. No i teraz go <clears throat> wyciągamy. No już będziemy smażyć normalne, normalnie te nasze wianuszki, czy tam gniazdka. No jak widzicie, tutaj wrzucam ten mój wianuszek do tego oleju, czy tam do tego tłuszczu i po chwili właściwie ten papier sam się odkleja od wianuszka. No i ten papier od razu wyciągamy z garnka, a nasz wianuszek musimy tutaj usmażyć z każdej strony na taki złoty kolor, właściwie taki słomkowy. Ja tutaj przekręcam sam to teraz co chwilę, ale w sumie to też jest trochę w przyspieszonym tempie. Ale można powiedzieć, że możecie na spokojnie, jak wrzucicie pierwszy, ten pierwszy kawałek, ten wianuszek, to tak zostawić na trzy cztery minuty, żeby on się tak fajnie tutaj przypiekł z pier-, z jednej strony, potem przekręcamy na drugą i z drugiej strony również pieczemy tak trzy cztery do pięciu minutek. W międzyczasie, jak widzicie, tutaj to ciasto jeszcze w środku rośnie i ten wianuszek trochę potrafi popękać to ciasto, ale to też jest znak, że w środku nasze ciasto już się tak wygrzało, tak się nagrzało, że będzie na pewno wypieczone i nasz wianuszek nie będzie w środku surowy. Także to będzie też taka oznaka, że na pewno się on nam w środku wypiecze fajnie. No jak widzicie, tutaj cały czas jeszcze to dosmażam, no ale to jest chwilka. Także mówię, nie musicie tego ca-, cały czas co chwilę przekręcać. Wystarczy z jednej strony z trzy cztery minutki, z drugiej strony trzy cztery minutki. E, także w miarę szybko to idzie. E, ja tutaj później jeszcze zauważyłem, że, e, można po dwie sztuki, e, smażyć, bo akurat na taki, takiej wielkości mam garnek. Ale jeżeli będziecie mieli jeszcze większy garnek lub patelnię, to możecie po trzy cztery wkładać wianuszki naraz, także będzie Wam to o wiele szybciej szło.
I zobaczcie, ja tutaj Wam pokażę, jak tutaj fajnie ten mój wianuszek się wypiekł. Jest bardzo delikatny, bardzo pulchny. W środku się pojawiły właśnie takie pęcherzyki, czyli ciasto bardzo fajnie napowietrzone. Mimo że nie było tutaj żadnego proszku do pieczenia ani drożdży, to ciasto naprawdę właśnie tak przygotowane, jak pokazywałem Wam, bardzo fajnie tutaj urośnie i się wypiecze. No i tutaj już kończę jeszcze moje smażenie. Część już mam wysmażonych tych wianuszków. Teraz przygotujemy sobie lukier, czyli cukier puder do jakiegoś pojemniczka. No i po troszeczku wody dodajemy, nie za dużo, żeby nam się taka woda nie zrobiła z tego, tylko właśnie ma taki być dość gęsty ten lukier. Też wszystko zależy od wa- waszych preferencji, jak wy sobie ten lukier przygotujecie i ile, no bo tak naprawdę te wianuszki powinny być całe, tak najlepiej zanurzone w tym lukrze, ale jeżeli chcecie tylko na przykład sobie polewać te wianuszki na górze, czy maczać je tak delikatnie tylko, bo chcecie mieć je mniej słodsze, no mówię, to wszystko zależy od waszego gustu, preferencji. Jaki sobie tutaj lukier też zrobicie, czy z odrobiną jakiejś cytryny, czy skórki pomarańczy, no to już też wszystko zależy od was. Czy kakaowe jakieś, czy tam czekoladowe. Ja tutaj jeszcze użyję, jak widzicie, skórki pomarańczy kandyzowanej. E, oczywiście robiłem taką skórkę, na kanale jest film. E, opis do tego filmu, znaczy link do tego filmu zostawię Wam na dole w opisie tego filmu. Także możecie sobie zobaczyć, jak ja tutaj tą skórkę przygotowywałem, a ja te paseczki sobie po prostu pokroiłem na takie teraz kawałeczki, tak? No także taka fajna skórka słodka, kandyzowana oczywiście, pomarańczy. Znajdziecie u mnie też na kanale przepis na taką skórkę, jeżeli chcecie sobie zrobić sami. Możecie oczywiście kupić taką, bo też są dostępne, ale myślę, że frajda jest też z tego, jak sami zrobimy coś i wtedy nam będzie to jeszcze lepiej smakować, bo wiemy, jak to jest zrobione. No i teraz, jak widzieliście, ja tutaj maczałem te moje wianuszki z jednej strony. Jak chcecie, to możecie z dwóch stron sobie maczać te wianuszki, żeby one były w lukrze jeszcze bardziej obtoczone. No i teraz na ten lukier jeszcze świeży układam sobie tak tutaj tą moją skórkę pomarańczy. Ja tutaj zrobię pół na pół. Pół będzie ze skórką pomarańczy i z tym lukrem, a drugie będą z samym lukrem. Także tak tutaj mi się prezentują te moje wianuszki, czy tam gniazdka, czy te pączki hiszpańskie. Każdy wiem, że to różnie nazywa. No, można powiedzieć, że to jest taki mój smak dzieciństwa. No, kiedyś w sklepach tego było do kupienia dość dużo takich właśnie tych wianuszków. A teraz jakby nie wiem, czy są wypiekane. Jeżeli są, to dajcie mi znaka w komentarzach, czy gdzieś można, moż-, można jeszcze takie wianuszki kupić, czy nie.
Bo ja mówię, nie zauważyłem, ale może jeszcze są dostępne. Może ta tradycja minęła i już teraz nie są wypiekane przez piekarnię te wianuszki. Także ja życzę Wam smacznego. Oczywiście, jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie łapki w górę, oczywiście komentujcie film. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam Was do subskrypcji. To wszystko pomoże mi w rozwoju mojego kanału. To dzisiaj na tyle. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.